Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Powiem wam, że długo nie miałem takiego, powiedzmy, takiej rozkminy na moim kanale. Poznajmy oto razem historię Tosty i Kawa, youtuberki, którą pierwszy raz zobaczyłem u Prostracji. Powiem wam, że rzadko miewam coś takiego, że łapię zwiechę przy opisywaniu pewnych osób, dlatego że w pewnym momencie robię sobie taki skrypt i dzięki temu jestem w stanie zrobić fajny materiał o fajnej tematyce z ciekawą osobą. Niemniej dzisiaj mamy osobę, do której się nie przygotowałem, dlatego że ten odcinek powstaje zaraz przed streamem, który jest przed sylwestrowym graniem, przez co jest jednym wielkim chaosem. Ale za bardzo mi się pali, żeby zrobić o niej materiał, ponieważ Tosty i Kawa była widoczna na odcinku Prostracji, w której czytały one parę miesięcy temu opinię na temat książek, które recenzowała tak Prostracja, jak i właśnie Tosty i Kawa. Ale Karolina, bo tak się nazywa ta dziewczyna, ma, myślę, o tyle ciekawą i bogatą historię, że zaczęła ona nagrywać bodajże w tym roku. Zaraz wam powiem, bo nie jestem pewny, ale chętnie zobaczę. Nie, kanał założony w 2022 i zebrała przez te 2 lata 22 tysiące ludzi po swojej stronie, a opublikowała tylko 37 filmów. Jest to osiągnięcie, nie mówię, że nie, bo nagrywa od roku i nie można powiedzieć, że nic nie osiągnęła w życiu, bo osiągnęła bardzo wiele. A wśród książek, które czytała, była między innymi Rodzina Monet, którą ja nie czytałem, i wiele, wiele innych książek. I powiem wam, że tak jak Prostracja ma takie typowe dziewczęce komentary, Tak, Tosty i Kawa jest bardziej kanałem recenzenckim. W sensie ona nie miażdży tych książek, które przeczyta, ale ma taką konstruktywną krytykę danej produkcji, żeby móc ją opisać w odpowiedni sposób. Chociaż też można powiedzieć, że jest ona youtuberką bardzo specyficzną, o ciekawym charakterze. Tak jak mówiłem, 37 filmów. Opisu brak. Nie ma opisu. Nie ma opisu, brak socjali, tylko YouTube. Dlatego też łatwo było mi mniej więcej z analizą jej kanału, bo nie miałem za bardzo na razie co analizować. Ale prześledzimy sobie to, co Tosty i Kawa robiła przez ten krótki czas na razie swojej działalności. Oraz omówimy sobie jeden odcinek prostracji, gdzie Tosty i Kawa się pojawiła. Ale żeby nie było, rozpoczniemy sobie naszą historię od tego, gdzie tak naprawdę widziałem Karolinę. Bo pierwszy raz mogliśmy ją zobaczyć na kanale właśnie Julki, czyli Prostracji. Jest to o tyle specyficzna youtuberka. Julka, błagam, nie posywaj mnie za to, że ci pokazuję na tym materiale. To jest po prostu do celów powiedzmy recenzenckich. Julka bardzo humorystyczna, właściwie bardzo taka <laughs> pełna radości, chociaż też takiej, no można by powiedzieć, ciekawego komentarza. Nie będę mówił, czy złego, czy nie, bo to kwestia gustu. Powiedzmy, że jeśli wkurzają was wulgaryzmy, to może wam ona nie przypaść do gustu. Ale sama Prostracja jest dosyć ciekawą personą, która zasługuje na osobny film, który być może powstanie, być może nie powstanie, dlatego że Prostracja wymaga innej analizy. Ale jak widzicie, Karolina jest tutaj z nią i ona podchodzi do takiej wspólnej reakcji na czytane komentarze, czytane opinie o danych książkach. Ja sam powiem wam, że miałem okazję kupić dwie książki A właściwie jeden zestaw dostać w prezencie, bardzo kiepskim, a drugi zestaw kupić na własną odpowiedzialność, bo mnie skusił tytuł. I I Wanna Fall dostałem w prezencie. Ała, moje oczy. Tyle powiem. Zacząłem to czytać i się zawiodłem. A drugą serią książek kupiłem sobie na własną odpowiedzialność. Był Venom. I Venom 2. I powiem wam, że nigdy nie czytałem gorszej literatury. <laughs> Sama Prostracja to po fakcie już zakupu zrecenzowała, przez co zacząłem nienawidzić siebie, bo potwierdziło to tylko to, że nie tylko mi się to źle czytało, ale no jednak jeśli chodzi o samą prostrację, to jej kanał wymaga osobnej analizy i osobnego stwierdzenia. No w skrócie na razie Tosty i Kawa widzieliśmy ją raz na odcinku prostracji i tak naprawdę jeżeli ktoś nie wsłuchuje się w to, co mówiła Julka, to mógł nawet nie wiedzieć, że Tosty i Kawa to też osobny kanał na YouTube i po prostu, że Karolina nie jest jakby tylko gościem w tym, bo na przykład spotkałem się z stwierdzeniem, że Tosty i Kawa to jest być może siostra Julki u jednego ze znajomych, który obejrzał jej randomowy odcinek i po prostu puścił go sobie od środka. Rozumiecie? A ja mówię, że ale przecież to jest laska, która nagrywa w internecie i on takie, co? No i rozumiecie, o co chodzi. Ale to już inna kwestia. A według mnie, aby analizować kanały, trzeba podchodzić do tego z otwartą głową. No, jakby to powiedzieć, sama Karolina jako osoba jest bardzo dobrą recenzentką książek z prostego powodu. Nie hejtuje i nie wyzywa książek od tak po prostu, nie? Ona sama mówi o tym, że jeśli mówiła nawet o tym na kanale Prostracji, że nie rozumie takiej złości, takiej toksyczności od ludzi do książek i że powinno się to podejść do tego tak na luzie, nie? Zresztą, o, widzicie? Moja Moja reakcja na to, że na to, co się stało. Kupiłem sobie Venoma i I Wanna Fall, by po fakcie trafić na film Prostracji, a wcześniej mając ochotę spalić wydawnictwo, co wydało te szroty. Chodzi o wydawnictwo niezwykłe. Na ich temat mógłbym zrobić oddzielny film, ale to inna sprawa. W każdym razie, jakby to powiedzieć, można się nieźle pośmiać na odcinku właśnie Prostracji, gdzie po raz pierwszy spotykamy właśnie tą Karolinę z kanału Tosty i Kawa. W sensie ci, co oglądają do tej pory tylko Prostrację, to ją widzą tutaj pierwszy raz. A ci, co widzieli wcześniej jej kanał, to mogli już ją widzieć wcześniej. Co sprawiło, że jednak ta obiektywna recenzentka miała już swoje 5 groszy dołożone do całości. I popatrzcie na to. Jeszcze nie zaczęliśmy analizować samego kanału Tosty i Kawa i już mamy mniej więcej rozrysowane, o kim mówimy. Mówimy o recenzentce książek, która po prostu recenzuje książki, aby ludzie na przykład nie musieli ich czytać niektórych, bo są na przykład tak biedne, albo żeby po prostu podzielić się swoją obiektywną opinią na ich temat. I to jest bardzo ciekawe podejście, bo takich kanałów stricte recenzenckich jest całe mnóstwo. Tylko że te kanały poświęcają swój czas na recenzowanie gier, jak na przykład recenzja horroru, ale to nie było obiektywne, jak Zachuajmik, czyli Zagrajnik według mnie, czy jak robią to niektóre kanały, w tym też ja się zaliczam, no bo ja jednak recenzuję niektóre gry i niektóre filmy, żeby z wami się podzielić swoją opinią. Mnie denerwuje tylko w moment, w którym ktoś zabiera się za recenzję danego filmu, czy danej produkcji, albo książki i czy tego, i widać taką nienawiść, taką złość, zamiast takiego typowego obiektywizmu. Na przykład Vaiana 2, która miała swoją to Jest to na przykład widziałem jedną recenzję, gdzie chłop narzeka, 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 że kiedyś to było. A ja przedstawiłem wam tak plusy, jak i minusy w danej produkcji. Tak samo jest tutaj. Tosty i Kawa to jest kanał recenzencki, ale taki recenzencki, który pozostawia sobie wszystkie furtki jakby otwarte. I dzięki temu jest w stanie jakby wam zrecenzować daną książkę, uprzedzając jednocześnie, że będą w tym materiale spoilery tej książki, ale też żeby ale jakby oglądasz jej materiały na własną odpowiedzialność. Ale o co tu chodzi? No i tutaj przechodzimy do jej kanału. Widzicie, w przypadku Karoliny jej kanał jest poświęcony właśnie osobom, które lubią właśnie tematykę różnego rodzaju książek. Sama Karolina studiuje, z tego co mówiła na kanale Prostracji, polonistykę, więc jest jak najbardziej osobą wykwalifikowaną do tego typu omawiania różnych tematów typowo literackich czy książkowych. Bo osoby studiujące polonistykę to osoby, które są jak najbardziej wykwalifikowane do tego typu roboty. I to jest bardzo ważne, bo wiele osób bierze się za coś, na co nie ma zielonego pojęcia. Tak samo ja na początku, robiąc recenzję danych produkcji, ja miałem taką potrzebę wygadania się, co mi pasowało, a co nie. Tak mam wrażenie, że tutaj na kanale Tosty i Kawa, gdzie Karolina działa, to nic nie było pozostawione przypadkowi. Każdy odcinek był zrobiony po to, żeby móc się z wami podzielić daną jakby jej danym punktem widzenia, nie? I powiem wam, że jeśli chodzi o ten kanał, no to można powiedzieć wiele na ten temat i bardzo wiele książek, które miały okazję się pokazać na kanale Prostracji, to pojawiały się również na kanale właśnie Też Tosty i Kawa. Dlaczego? Dlatego, że Karolina sama w sobie zajmuje się, jak widać, tylko recenzjami książek przeplatanymi okazjonalnymi vlogami. Ale myślę, że takich kanałów jak jej brakowało na polskim YouTube. Resil, ty też przecież recenzowałeś książki. Tak, ale ja to raczej traktuję jako taki dodatek do reguły. Nie traktuję tego jako czegoś, co miałbym robić na stałe. I myślę, że to nie pasowałoby do mojego ogólnego charakteru. Co sprawia, że według mnie lepiej byłoby dla was odwiedzić Karolinę i posłuchać o danych książkach, co ona myśli, niż żeby cię czekali na następny mój odcinek, który będzie Bóg wie kiedy. Ale sama Karolina nie recenzowała tylko książek, które jej się podobały, bądź pozostawała w ich przypadku neutralna, ale też było parę materiałów, gdzie była ona dosyć, jakby to powiedzieć, negatywnie nastawiona. Takim książką było Hiding Adeline, które zrecenzowała jako dziwny przypadek Hiding Adeline. To dlatego, że ona jest recenzentką, która jakby przedstawia swoją opinię, ale też opinię innych. I jakby summa summarum przedstawia wam, dlaczego dana książka prezentuje się na rynku tak, a nie inaczej. Bo widzicie, na ten przykład ja mogłem posłuchać o danej produkcji, nie? Ale nie zgodzić się z tym faktem, nie? Dam wam taki przykład. Posłuchałem sobie recenzji pewnej na kanale, który mi potem zniknął, więc już wam nie powiem, jak się nazywał, bo nie jestem w stanie, że książka, która jest nazwana Zwiadowcy, jest mega ciulowa. Ale jak się okazało, bardzo mi się spodobała i kupiłem sobie praktycznie prawie wszystkie tomy, bo mamy 17 książek Zwiadowców i dalej będę starał się zdobywać dalsze. Więc wydaje mi się, że Tosty i Kawa przedstawia książki mniej więcej takimi, jakie są. I dzięki temu widzicie, prezentują się one dla was w dany sposób, nie?
A też można by powiedzieć, że jeśli o nią chodzi, no to tostyikawa recenzuje książki. Ale jak się widzowie okazuje, nie tylko książki, bo filmy również znajdują u niej swoje miejsce. Ale widać ewidentnie po jej kanale, że tematyka tych książek jest, tematyka jest tylko mniej więcej najczęściej skupiona na książkach, bo to myślę, że tam pozostaje część jej serca. Dlatego, że Karolina ma tendencję właśnie, jak widzicie, za nią jest pełno książek w tle, więc ewidentnie ta dziewczyna lubi czytać. Więc wydaje mi się, że dzięki temu, że ona recenzuje dla was książki, to ona czuje taką wewnętrzną radość. To tak jak to, że ja recenzuję dla was gry albo ogrywam dla was gry. Ja czuję tą radość, nawet grając w gry, które mi się nie podobają, jak na przykład te księżniczki Disneya. To ja czuję radość, że ja nagrywam dla was i że jest to dla was i że możecie to oglądać, że możecie być na tym wszystkim, nie? Razem ze mną. Tak samo Karolina, dzieląc się światem książkowym, zostawia dla was swoje serce na tym kanale. I to widać. To widać po niej. Ale wspomniałem przed chwilą, że Karolina nie recenzuje tylko książek. Jest to faktem, którego nie da się mniej więcej zaprzeczyć. Bowiem na jej kanale możecie zauważyć również recenzję jakiegoś na przykład serialu, czy innych na przykład różnych seriali, filmów, nie? I powiem wam, że wiecie, z czym mi się kojarzy kanał Karoliny? Robiąc w takim formacie mniej więcej filmy? Jak jedna z legend YouTube'a, która nagrywała w podobny sposób. I wiem, że może to być dla was niezbyt fajne porównanie, ale patrząc na to, z jaką energią Karolina prowadzi swój kanał, jak energicznie ona potrafi działać na swoim kanale, wydaje mi się to tak, jakbym patrzył na niekrytego krytyka.
Więc tak naprawdę Karolina i Niekryty Krytyk mają trochę cech stycznych. Między innymi, że najczęściej mówią to, co myślą. I to powoduje, że jeśli Karolina wam powie, że o czymś w danym serialu, filmie czy właśnie książce myśli w dany sposób, to znaczy, że myśli w ten dany konkretny sposób na ten temat. I uważam, że takie mówienie tak jak myślisz jest dobre, bo dzięki temu no nie okłamiesz swojej widowni, tak? Ale Karolina dotarła też do książek, których ja na przykład nie trawię. Bo miałem okazję czytać je przy danych okazjach. Między innymi taką książką jest Rodzina Monet. Ja tej serii książek nie lubię, ale myślę, że to jest kwestia tego, że po prostu nie trafiają one w moje gusta. I film Karoliny na temat tego właśnie, jeśli chodzi o rodzinę Monet, ja wiem, że teraz nie leci ten film, ale to według mnie dał mi wiele do myślenia na temat tego, że jednak mój trop na temat właśnie rodziny Monet są tropem, który prowadzę w dobrym kierunku, że ja po prostu nie rozumiem ich fenomenu i nigdy raczej nie zrozumiem, bo ta książka jak odbiła mnie w pierwszej części, to raczej w następnych mnie już nie skusi. Ale myślę, że przypadek tego kanału jest dosyć dobry, jeśli szukacie czegoś, czego możecie sobie posłuchać niczym podcastu. Bo Karolinę możecie słuchać niczym podcast na ewentualnie puszczonym YouTubie na telefonie, nie? I to jest dobre, bo dzięki temu macie okazję bo domyślić wiedzieć się, jaką ona ma opinię na dane tematy, a jednocześnie też tego. Ale jaki jest charakter Karoliny, jeżeli już o tym mówimy? Się, Resil, rozgadałeś na temat jej kanału, ale to właśnie jest to, bo Karolina jest nietypową youtuberką. Tak naprawdę moglibyście pierdzielnąć na jej temat istny referat.
No i powiem wam, że z charakteru Karolina jest zależy gdzie wystąpi, bo na przykład na kanale Prostracji widzieliśmy ją jako zabawną i roześmianą youtuberkę, nie? A u niej na kanale widzimy taką powagę, że ona traktuje to mocno na serio, co robi. Więc zależy jak patrzycie na nią, tak ją postrzegacie. Jedyne co możemy powiedzieć jeszcze o Karolinie to fakt, że nie posiada ona social mediów dla fanów typu Discord, typu, nie wiem, grupa na Facebooku, typu i że na Twitchu nagrywa. Nie. Ona jest stricte youtuberką. I na tym się zatrzymuje, nie? Więc ja nie wiem, widzowie, jakie zrobić podsumowanie tego wszystkiego. Bo teraz wyrypiemy w to wszystko już podsumowanie. Moi drodzy, myślę, że Tosty i Kawa jest preferowany osobom, które lubią typowe kanały recenzenckie, w których posłuchacie opiniotwórczej osoby, która mówi wam, która bierze na warsztat temat danej książki, filmu czy serialu, albo czegoś innego i po prostu analizuje to od dechy do dechy, tak żebyście nie mieli żadnych wątpliwości co do tego, jaką opinię ona ma na dany temat. Owszem, możecie ją lubić lub nie, ale według mnie Karolina jest osobą, która bardzo dobrze podchodzi do swojej działalności na internecie i mam nadzieję, że zostanie ona na tym internecie bardzo długo, ponieważ Tosty i Kawa to kanał, na którym nie ma żadnego na razie skandalu czy czegoś innego, tylko po prostu jest to czysta, opiniotwórcza osoba o bardzo przyjemnym głosie, którą miło się słucha. Ja na pewno u niej zostanę i na dłużej, na o wiele dłużej, a jak dla was, to polecam zajrzeć i zobaczyć, czy Tosty i Kawa was przekona. Jeżeli macie jakieś osoby, które mógłbym jeszcze przeanalizować, to zapraszam do omówienia tych osób w danym momencie. Na teraz będzie to wszystko. Więc dziękuję za udział. I oczywiście pora na reklamę.
Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, followa na Instagramie, Twitchu. To był pierwszy odcinek w tym nowym roku, w sam nowy rok. Trzymajcie się, hej hej, papatki!